Macierz Eisenhowera to jedno z najprostszych, a jednocześnie jedno z najtrudniejszych do zastosowania w praktyce narzędzi, które pomogą Ci w podniesieniu Twojej codziennej produktywności. Przejdźmy od razu do konkretów. Macierz ta dzieli się na cztery części. Każda z nich odnosi się do jednej z czterech kategorii zadań, kategorii aktywności, które każdy z nas wykonuje na co dzień. Składa się też z dwóch osi. Jedna oznacza ważność zadania, ważność dla Ciebie, dla Twojego rozwoju. Druga oznacza z kolei pilność zadania. I za autora tego narzędzia uznawany jest jeden z najwybitniejszych amerykańskich prezydentów, Dwight David Eisenhower. Republikanin, generał wojskowy, który rządził USA w latach 60. XX wieku i słynął właśnie z tego, że doskonale potrafił zarządzać sobą w czasie. Stąd to właśnie jemu przypisuje się autorstwo tego narzędzia. W słynnym przemówieniu z 1954 roku, wygłoszonym na drugim zgromadzeniu Światowej Rady Kościołów, były prezydent USA Dwight Eisenhower powiedział: mam dwa rodzaje problemów. Pilne i ważne. Pilne nie są ważne, a ważne nigdy nie są pilne. Jak odróżnić ważne od pilnych? Z tym jest największy problem, bo jesteśmy zapracowani, cały czas mamy coś do dokończenia, wszystko jest pilne. A na koniec dnia stwierdzamy, że właściwie to niczego nie popchnęliśmy do przodu, a cały czas pracowaliśmy. Zadania ważne to te zadania, które nie wymagają natychmiastowej akcji. Właściwie nikt nie zmusza Cię do ich zrobienia, dlatego często prokrastynujemy, odkładamy je na potem, na kiedyś. Ale to ich realizacja pomoże Ci osiągnąć te długoterminowe cele, te prywatne i też te zawodowe. Zadania pilne, no one wymagają Twojej natychmiastowej uwagi. Niekoniecznie pomogą Ci w Twoim długoterminowym rozwoju, ale jeśli ich nie wykonasz w terminie, to czekają Cię srogie konsekwencje. I teraz pytanie, czym częściej zajmujesz się na co dzień? Tym, co pilne, czy tym, co ważne? Ja sprawdziłem kilka statystyk. Harvard Business Review opublikował kiedyś wyniki badania dotyczące tego, czym zajmują się na co dzień menadżerowie. Wyniki pokazują, że 54% ich czasu to zadania czysto administracyjne i też kontrola pracowników. 30% to rozwiązywanie problemów, współpraca czy spotkania z innymi. 10% czasu poświęcają na zadania strategiczne, na innowacje, ale tylko 7% na rozwijanie ludzi. No i teraz pytanie, jak to wygląda u Ciebie? Podejrzewam, że podobnie. Wróćmy jeszcze do naszego Eisenhowera. Jak w praktyce wygląda macierz? Mamy 4 kwadranty i w każdym z nich wpisujemy zadania. Przejdźmy teraz przez każdy z nich. Pilne i ważne to kwadrant pierwszy. Te sprawy musimy wykonać jako pierwsze, bo goni cię termin. Mamy dwa typy zadań ważnych i pilnych. Zasadniczo to są te, które pojawiły się nagle, tak zwane ad hoci, pożary. Nie przewidzieliśmy ich. No i te, które zostawiliśmy na ostatnią chwilę z własnej woli. Podam może kilka przykładów. Opłacenie rachunków, wypłacenie pensji pracownikom, oddanie podsumowania projektu w terminie, który goni, wystawienie faktury klientowi na czas, albo na przykład stoimy na zakazie i musimy szybko się zwinąć z tamtego miejsca, bo czeka nas mandat. To też na przykład zamknięcie miesiąca księgowego, wystawienie oferty o pracę w portalu ogłoszeniowym. To ważne i to pilne, to nas wszystko goni. Teraz wskazówka, jak sobie z takimi zadaniami radzić. Możesz zrobić dwie rzeczy. Zastanów się, które z tych spraw jesteś w stanie przewidzieć wcześniej, dużo wcześniej niż dzień przed terminem. Unikniesz niepotrzebnie tego stresu. I też druga sprawa, zostaw sobie w kalendarzu zawsze trochę miejsca na sprawy, których nie jesteś w stanie przewidzieć, bo zawsze coś takiego może się pojawić. Dlatego nie wypełniaj kalendarza po korek. Druga grupa to sprawy niepilne, ale ważne. To kwadrant numer 2 naszej macierzy Eisenhowera. I do tych zadań najtrudniej się zmotywować, bo dają satysfakcję, dają efekty, ale w długim terminie. I nikt Cię z reguły do tego nie zmusza. One będą bardzo też łączyć się z Twoimi celami długoterminowymi. To one pomogą Ci rozwijać Twoją firmę, Twoją osobę, pomogą Ci zadbać o Twoje relacje, o Twoje zdrowie. I jeśli myślisz o czymś, co wiesz, że jest ważne, ale stwierdzasz nie dzisiaj, innym razem, to właśnie mówimy o tych sprawach, o tych tematach. Przykład? Praca nad nowym, innowacyjnym produktem, który nie jest konieczny, ale dobrze by było rozwijać firmę, prawda? Podsumowanie projektu i napisanie lessons learned. Nigdy nie mamy czasu na podsumowanie. Trening na siłowni to też często odkładamy. Rozwój umiejętności i kwalifikacji, czyli szkolenia. Czas poświęcony rodzinie. Często przedkładamy jednak pracę nad rodzinę. Czy właśnie ustalanie długoterminowych celów biznesowych, albo nauka języka obcego, wypracowanie strategii marketingowej, profilaktyczne badania itd., itd.
Co możesz zrobić, żeby uporać się z tymi zadaniami? Te zadania musisz po prostu zaplanować, by kiedykolwiek miały szansę być zrobione. Musimy wbić twardo w kalendarzu datę, kiedy chcemy je zrobić. Teraz trzeci kwadrant to sprawy pilne, ale niekoniecznie ważne do Twojego rozwoju, dla Ciebie. I pamiętaj, że to sprawy, które nie są właśnie ważne w kwestii realizacji Twoich długoterminowych celów. To te akcje, wobec których czujesz powinność ich zrobienia. I masz wyrzuty sumienia, jeśli ich nie zrobisz, choć możesz na nie znaleźć jakiś inny sposób. Asertywność może być doskonałą metodą na uporanie się właśnie z nimi. I do przykładów takich właśnie zadań z tej ćwiartki może należeć chociażby uczestniczenie w spotkaniu, na którym Twoja obecność jest tylko opcjonalna, pomoc wszystkim dookoła, podczas gdy te osoby mogłyby sobie poradzić same, gdyby tylko bardziej się postarały. Czy opłacanie miesięcznych rachunków, zaangażowanie się w projekt, z którego nie Ty jesteś rozliczany czy rozliczana, przeglądanie skrzynki mailowej co 10 minut, bo tam się znajdzie coś pilnego pewnie, ale czy koniecznie trzeba to robić tak często? I wskazówka odnośnie tych właśnie zadań, którą mogę Ci dać, to delegowanie. To najlepsza metoda, żeby pozbyć się tego typu zadań. Innym sposobem jest też automatyzacja, czyli na przykład ustawienie stałych zleceń na wszystkie płatności miesięczne. Nawet jeśli co miesiąc masz różną kwotę za prąd, telefon i tak dalej, czy media, to możesz ustawić po prostu przelew o 10 zł wyższy niż Twoja średnia z ostatnich 6 miesięcy i co kwartał czy co pół roku po prostu zobaczyć, czy masz nadwyżkę, czy niedobór i dopłacić to, albo dostaniesz zwrot. Raz na pół roku tak możesz robić. Ja to robię z wszystkimi moimi płatnościami i w ogóle nie pamiętam o tym. Jako menadżer, który jest ciągle zaczepiany przez podwładnych z różnymi sprawami, możesz na przykład ustalić 45 minut w ciągu dnia, kiedy jesteś całkowicie dostępny dla swoich pracowników. No coś w rodzaju konsultacji, jak na studiach. Więc to może być sposób na to, żeby pilne sprawy Twoich pracowników były też zaplanowane przez nich jednak w określonym okienku. No i ostatnie zadania, kwadrant czwarty, to sprawy niepilne i nieważne. To te sprawy, które dają Ci natychmiastową przyjemność, poczucie szybkiej nagrody. To teoretycznie też jest ważne. No ale oprócz przeglądania mediów społecznościowych, to też bezsensowne przeglądanie produktów, których wcale nie planujemy kupić. To też innego typu rozpraszacze czy pożeracze naszego czasu. Do przykładów, które należą właśnie do tej grupy, możemy zaliczyć przeglądanie Facebooka, Instagrama, Za długie pogawędki przy kawie, spędzanie czasu na przeszukiwaniu jakichś śmiesznych memów, które wyślesz koledze, w sumie nie wiadomo po co, czytanie artykułów, które właściwie nic nie wnoszą do Twojego życia, do Twojej pracy, tylko zajmują Twój czas, czy rozwiązywanie po prostu problemów innych, które nie są związane z pracą, czyli ktoś dzwoni do Ciebie w każdej bzdurnej sprawie. Wskazówka, co możesz zrobić, jeśli chodzi o takie zadania? Myślę, że tutaj nie będzie zaskoczenia. Po prostu zacznij mówić nie. Jeśli nawet jesteś chodzącym dobrem, które pomaga każdemu, które pomaga w potrzebie, to musisz uświadomić sobie, że kiedyś trzeba zadbać o siebie. Po prostu. Oczywiście inne sprawy związane z social media i tak dalej. Zacznij tego zwyczajnie unikać albo planować czas w ciągu dnia, kiedy to robisz, a potem telefon wyłączasz.